Pierwsze pytanie lecą do Marcina. Chciałem, żebyście odpowiadali tak, nie. Popatrzcie sobie głęboko w oczy i zaczynamy.
No zobaczymy, no.
Marcin. Jestem bardziej inteligentny od mojego przeciwnika.
Ciężko powiedzieć, ale jako że jestem w piku najinteligentniejszych osób na świecie, to raczej tak.
Rozumiem, co mówi do mnie Tomek.
A co to pik? <laughs>
<laughs>
Szczyt.
Ro- Rozumiem, co mówi do mnie Zadyma.
Zdarza mi się, że czasami nie zrozumiem, ale większość tak.
Okej. Zdecydowanie wolę freak fighty od profesjonalnych walk.
W tej chwili?
Mhm.
Tak. W tej chwili, mam trzydzieści sześć lat, przypominam.
Ostatnio miałeś urodziny w październiku, tak?
Dziękuję.
No, wszystkie najlepsze. <laughs> W M M A zmiótłbym zadymę.
<laughs> Tak, zdecydowanie tak.
Sportowo jestem najlepszy w Fame.
Nie, bo ja jestem sportowcem, tylko gladiatorem.
Ale umiejętności sportowe, jakbyś miał ocenić.
Eee, eee, hmm, hmm. Patrząc przez pryzmat tego, że walczyłem z Normanem Parke i przegrałem, on jest też sportowcem.
Mhm.
Ja byłem w Ultimate Fighterze i on był, on wygrał, ja byłem w półfinałach, przegrałem. On też miał pas, ja też, no to załóżmy, że no, na papierze ciężko powiedzieć, że nie ma lepszych osiągnięć niż ja. Ale pewnie jestem drugi.
Okej. A Tomka? Którego byś postawił?
Trzeciego.
Trzeciego. No a Pasternaka?
Też trzeciego.
<laughs> Dobre wyjście.
Zatorę? Też trzeciego.
<laughs> Dobra. E, wyszedłbym z Szeligą trzeci raz i znowu go ubił.
Na pewno.
Nazwanie mnie pizdą było dużym błędem.
Było nie na miejscu, powiedziałbym.
Było nie na miejscu.
Nie wiem, czy błędem. No, było błędem. No, zapłaci za ten błąd dziewiątego grudnia.
O, zobaczymy, cwaniaczku, kurczę.